Niezależnie od tego, czy dopiero zaczynasz swoją przygodę ze sprzedażą, czy masz już sporo doświadczenia, ten materiał pomoże Ci uporządkować wiedzę, wyłapać kluczowe momenty i uniknąć typowych błędów. W tym odcinku krok po kroku przejdziemy wspólnie przez cały proces sprzedaży. Od pierwszego kontaktu, przez badanie potrzeb klienta, prezentację oferty, aż po finalizację i dalsze budowanie relacji. Zobaczysz, jak ważne jest, żeby każdy z tych etapów był przemyślany. Bo dobra sprzedaż to nie sztuczka, tylko proces, który można zaplanować, udoskonalić i powtarzać. Będzie konkretnie, praktycznie i na przykładach. Nie musisz notować każdego słowa. Najważniejsze rzeczy będą podsumowane na ekranie, ale zachęcam, zatrzymuj nagranie, rób swoje notatki, wracaj do fragmentów, które Cię szczególnie zainteresują. Ten kurs to nie wykład, to Twoje narzędzie do lepszych rozmów, skuteczniejszego działania i budowania zaufania z klientami. Czym właściwie jest sprzedaż w dzisiejszych czasach? Jeszcze do niedawna sprzedaż kojarzyła się wielu osobom z czymś dość prostym, z przekonaniem klienta, by kupił produkt, z dobrą prezentacją, technikami perswazji, domykaniem rozmowy. Tyle wystarczało. Jednak to podejście, oparte głównie na przeforsowywaniu transakcji, dziś już nie działa, a przynajmniej nie działa długofalowo. A dlaczego? Ponieważ klient jest dobrze poinformowany i ma wiele opcji do wyboru. Dziś klient przychodzi często lepiej poinformowany niż sprzedawca. Sam wcześniej sprawdza, porównuje, czyta opinie, zna konkurencję. Nie szuka produktu, tylko wartości. Nie chce być przekonywany, tylko zrozumiany. Dlatego współczesna sprzedaż to coś więcej niż oferowanie i zamykanie transakcji. To proces doradczy, to rozwiązywanie problemów klienta, to budowanie relacji, które opierają się na zaufaniu, empatii i realnym zaangażowaniu. Sprzedaż dziś to partnerstwo. Sprzedawca nie ma być handlowcem w starym rozumieniu tego słowa, ma być konsultantem, ekspertem, czasem wręcz strategicznym doradcą, który rozumie potrzeby klienta, potrafi je nazwać i dobrać najlepsze rozwiązanie, często zanim klient sam je uświadomi. I tu pojawia się bardzo ważna zmiana. Dzisiaj sprzedaż to nie działanie jednorazowe, tylko proces. Proces, który zaczyna się na długo przed pierwszą rozmową, już w komunikacji, w marketingu, w budowaniu wizerunku firmy i który nie kończy się na podpisaniu umowy. Dziś sprzedaż obejmuje także obsługę posprzedażową, utrzymywanie relacji, cross-selling, lojalność. Sprzedawca w dzisiejszym świecie to ktoś, kto musi umieć słuchać, zadawać trafne pytania, analizować potrzeby, pracować na danych i emocjach. To ktoś, kto zna swoje produkty, ale jeszcze lepiej zna swoich klientów. A do tego wszystkiego dochodzą nowe technologie, CRM-y, automatyzacja, social media, sztuczna inteligencja, social selling. Wszystko to zmienia tempo i sposób działania.
Ale technologia nie zastępuje człowieka. Ona go wspiera, bo nadal najważniejsze są relacje, zaufanie i prawdziwe zrozumienie potrzeb drugiej strony. A skoro mówimy o procesie, to z jakich etapów taki proces sprzedaży może się składać? Celem tego etapu jest przyciągnięcie uwagi klienta. To moment, w którym sprzedawca musi zainteresować rozmówcę na tyle, by chciał słuchać dalej. Brak przygotowania to przygotowanie niepowodzenia. Zatem zawsze musisz być dobrze przygotowany do pierwszego kontaktu z klientem. Odwiedź jego stronę internetową, zapoznaj się z jego social mediami, zdobądź o nim jak najwięcej informacji. Jak napisał Bert Decker w książce o wystąpieniach publicznych, masz tylko kilka sekund, aby pozyskać uwagę klienta. Nie istnieje żaden magiczny zwrot, który sprawi, że automatycznie pozyskasz jego uwagę. Jednak jest kilka, których powinieneś się wystrzegać. Na przykład: dzwonię do pana z bardzo ciekawą ofertą. Chciałbym zająć pani chwilkę, aby przedstawić bardzo ciekawą ofertę. Nazywam się Jan Kowalski, dzwonię z firmy X. Takie rozpoczęcie może zniechęcić klienta, a ty usłyszysz: nie dziękuję, nie jestem zainteresowany. Klient nie dostrzegł w tej informacji żadnej obietnicy, żadnego odniesienia do emocji czy jego potrzeb. Aby zainteresować klienta na tym etapie, warto na etapie przygotowania odpowiedzieć sobie na następujące pytania. Jaki jest powód, dla którego klient miałby poświęcić swój cenny czas? Jaki problem klienta rozwiązuje Twoja usługa lub produkt? Kim jesteś i dlaczego dzwonisz? Jak to zrobić poprawnie i skutecznie? Dzień dobry. Dzwonię, ponieważ czytałem na Waszej stronie internetowej, że instalujecie klimatyzację. Z kolei moja firma od 9 lat specjalizuje się w produkcji przewodów do klimatyzatorów, które znacznie obniżają koszty ich montażu. Pomyślałem, że znajdzie Pan kilkanaście minut, abyśmy mogli się spotkać i porozmawiać o możliwościach współpracy. A ja mam na imię Jacek i jestem z firmy okablowanie.pl. Warto, aby Twoja wypowiedź była krótka i kończyła się pytaniem do klienta lub, i tu zaskoczę, przedstawieniem siebie i firmy, którą reprezentujesz. Wiem, że to niestandardowe, jednak to, jak masz na imię, najmniej interesuje potencjalnego klienta. Mocne zwroty, słowa klucze. Na tym etapie możesz używać: specjalizuję się, zwiększam, rozwijam, gwarantuję, podnoszę, zmniejszam, wspieram. Po złapaniu uwagi sprzedawca musi wzbudzić zainteresowanie produktem lub usługą, prezentując korzyści, nie tylko cechy dla klienta. Jaka jest obietnica ze strefy wartości, którą oferujesz? Jaki problem lub ból klienta rozwiązuje Twój produkt, usługa? Doświadczenia sprzedawcze często mówią, że kto pyta, ten prowadzi rozmowę handlową. Dlatego warto na tym etapie więcej pytać niż mówić. Wtedy klienci przestają się nudzić i wzrasta ich zainteresowanie, kiedy angażują się w czasie rozmowy.
Zatem, aby pozyskać zainteresowanie, zadaj jedno lub dwa pytania. Na przykład, nasze produkty rozwiązują problem częstych reklamacji klientów poprzez innowacyjne, trwalsze materiały. Jak rozwiązujecie problem reklamacji? Jak długo dociera do Was produkt od kontrahenta? Chętnie zaprezentuję bezpłatnie nasze rozwiązania i nie tylko panu, a także pracownikom, którzy montują klimatyzatory. Co pan o tym sądzi? Kiedy budujesz zainteresowanie klienta, trzymaj się kilku zasad. Zadawaj pytania, nie zasypuj go nadmierną ilością informacji. Nie nagrywaj się na poczcie głosowej, stosuj ciszę po zadaniu pytania. Czekaj na odpowiedź. Pokazuj innowacyjne rozwiązania Twojego produktu i stosuj obrazowe przykłady. Nasze oprogramowanie automatyzuje 80% zadań działu obsługi klienta, oszczędzając średnio 30 godzin miesięcznie. Jak mówiłem w poprzednim odcinku tego kursu, klient podejmuje decyzję, kierując się emocjami. Co to oznacza dla sprzedawców? Że może przeceniamy siłę racjonalnych argumentów? Być może zbyt mocno opieramy nasze prezentacje sprzedażowe na przekazywaniu informacji mających zilustrować to, jak bardzo nasz produkt czy usługa jest lepszy od konkurencji. Na tym etapie warto stosować konkretne techniki. Opisana przez profesora Cialdiniego w książce Wywieranie wpływu na ludzi zasady niedostępności. Ludzie pragną tego, co trudno dostępne. Ograniczona ilość lub czas działania oferty zwiększa jej wartość psychologiczną. Mamy tylko 3 sztuki w magazynie. Społecznego dowodu słuszności. Ludzie podążają za innymi. Pokazanie recenzji, case studies czy liczby sprzedanych egzemplarzy buduje zaufanie i pokazuje, że produkt działa. Zaufało nam 500 klientów. Wizualizacja korzyści. Wyobraź sobie, że budzisz się rano wypoczęty dzięki naszemu materacowi. Dlaczego działa? Klient musi zobaczyć, jak produkt zmieni jego życie, a nie tylko co zawiera. Sprzedajesz efekt końcowy, nie cechy. Zresztą samo słowo wyobraź sobie działa niesłychanie perswazyjnie. Jest to niejako ukryte polecenie, które przynosi klienta w świat jego emocji. Storytelling? W marketingu nie chodzi o to, co wytwarzamy, tylko o historię, którą opowiadamy, powiedział Seth Godin. Nasze mózgi uwielbiają historię. Kiedy słuchamy historii, nasz mózg wykazuje aktywność podobną do aktywności mózgu osoby opowiadającej. Opowieści angażują emocje i pomagają klientowi utożsamiać się z sytuacją. Klienci mogą zapomnieć, jakie były szczegóły oferty, jednak rzadko kiedy zapomną historię, którą im opowiedziałeś. Dlatego temu narzędziu skutecznej komunikacji poświęciliśmy oddzielny odcinek tego kursu. Kontrast. Pokazanie życia klienta przed i po użyciu produktu lub usługi. Umożliwia to klientowi odczucie realnej różnicy. Na przykład zdjęcie domu sprzed remontu Lub sprzedając subskrypcję na siłownię, porównanie zdjęcia sylwetki przed do zdjęcia po kilku miesiącach uczęszczania do klubu fitness. Dopasowanie języka do typu klienta. To bardzo ważny aspekt komunikacji z klientem. Styl komunikacji ma ogromne znaczenie. Emocjonalny klient. Mów o odczuciach, pytaj go o jego odczucia związane z ofertą. Analityczny klient. Przekonają go dane i wykresy. Problemowy. Chce uzyskać korzyść poprzez pokonywanie barier i problemów. Klient na cel. Chce szybko podejmować decyzje, nie widzi przeszkód. Na tym etapie klient powinien już chcieć posiadać produkt. Sprzedawca pogłębia emocjonalne zaangażowanie klienta i wzmacnia potrzebę zakupu. Zamykanie sprzedaży to jeden z najważniejszych etapów procesu handlowego. To moment, w którym klient podejmuje decyzję o zakupie, a sprzedawca przekształca rozmowę w realną transakcję. Nawet najlepsza prezentacja produktu czy zbudowanie relacji nie przyniesie efektu, jeśli nie zostanie właściwie zakończona. O jakich zwrotach warto pamiętać, kiedy przygotowujesz się do etapu zamykania sprzedaży? Oto kilka przykładowych zwrotów. Czy to jest dobry moment, abym przygotował umowę? Czy jest jeszcze coś, o co chciałby Pan zapytać? W jaki sposób mogę doprecyzować, zanim podpiszę umowę? A czego unikać na tym etapie? Nie mów klientowi, że to dla niego najlepsze rozwiązanie i nie ciesz się, nie uśmiechaj podczas zamykania sprzedaży. Milczenie na tym etapie jest złotem. Sprzedaż to dziś coś więcej niż tylko oferowanie produktów. To proces budowania zaufania, zrozumienia i realnej wartości dla klienta. Każdy etap, od pierwszego kontaktu, przez diagnozę potrzeb i prezentację, aż po zamknięcie i dalszą relację, ma ogromne znaczenie. Skuteczny sprzedawca nie tylko zna techniki, ale potrafi ich używać w sposób autentyczny, empatyczny i dopasowany do rozmówcy. To właśnie w tej spójności między kompetencją a relacją tkwi siła współczesnej sprzedaży. Dlatego warto nie tylko poznawać techniki, ale codziennie stosować, analizować i doskonalić w praktyce. Prawdziwa skuteczność rodzi się nie z teorii, ale z działania. Zacznij już dziś. Przy kolejnym kliencie zastosuj choć jedną nową technikę zamykania i obserwuj, jak zmienia się Twoja skuteczność.